Laki trafił do największego więzienia w mieście. Jesteś ciekawy dlaczego? Chciał odzyskać swoje dziecko Lakusia i wysadził dom klaunowi. Teraz jest w więzieniu i musi się z niego jakoś wydostać. Chcesz mu pomóc? Zostaw łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Miłego oglądania. Wow. Tak leżę i leżę w tej celi, no i normalnie nie wiem, co robić. Słuchajcie, nie uwierzycie, co się stało. Trafiłem do więzienia. Pamiętacie, jak ostatnio klaun zabrał mi dziecko? No słuchajcie, wtedy chciałem się za nim, na nim zemścić. No i poszedłem do niego do domu, wyobraźcie sobie, poszedłem do niego do domu, chciałem zabrać mu to dziecko, wysadziłem mu dom i trafiłem przez to do więzienia. Trafiłem do więzienia i nie wiem teraz, co zrobić kompletnie. Będę próbował się z niego wydostać, bo, bo to, co zrobił ten klaun, to była masakra. Zobaczcie, a w celi jest... O, w celi jest ze mną Gruby, a Gruby ostatnio pom pomagał, yy, pomagał ostatnio yy, klaunowi.
Kurczę, a...
Ej, Gruby, czemu ostatnio pomagałeś klaunowi?
Kurczę, kupsko teraz robiłem, sorki. Y, wiesz co, no bo, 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 bo tak mnie zbałamucił, że wiesz, że no musiałem pomóc, no bo mi dał jakieś tam, jakieś jedzenie, no to wiesz, to, to poleciałem za jedzeniem, no.
Gruby, ale tam, tam moje dziecko ogólnie, ała, o ty, a masz ty, słuchaj, moje dziecko było.
Ej, jak ci czasnę zaraz.
E, ciszej w tej celi, co wy tu robicie? Co tu jeszcze tak śmierdzi? O Jezus! Dobra, nie bijcie się.
Do, dobrze.
Panie policjancie, odbiję zaraz pana brzuchem moim.
No kurczę, ty lepiej tam na tej ubikacji ostrożniej następnym razem.
Gruby, słuchaj, musimy... Musimy się stąd jakoś, musimy się stąd jakoś wydostać.
No, no, no.
Ja muszę wyjść z więzienia, uratować swojego Lakusia, żeby w końcu uratować go z rąk klauna. Dlatego teraz powiedz mi, jak możemy się stąd wydostać.
Kurczę, no wiesz co, ej, poczekaj, bo...
A poczekaj jeszcze chwilę, jeśli chcecie, żeby się wydostać z więzienia i pomóc Lakusiowi, mojemu dzieciaczkowi, kliknijcie w tym momencie szybciutko łapeczkę w górę. Yy, pięć tysięcy łapeczek w górę równa się yy, wydostanie właśnie Lakusia i mnie z, z tarapatów. Nie zapomnijcie kliknąć subskrypcji z dzwoneczkiem. Wow, wow, wow. Z czerwonego
Ej, policjant nas
Ej,
przycisku zmieńcie
podsłuchuje!
ej.
na szary, z czerwonego przycisku na szary.
Policjant, policjant, Laki! Ej, popatrz, bo może, może ja cię spuszczę w tym, w tej wodzie, co?
Ty, da się? Poczekaj, poczekaj, czy policjant nie patrzy?
No, no patrz.
Dobra. On tam sobie gwizdże, on tam sobie gwizdże.
Ej, dobra.
Dobra, to ja klikam dźwignię, a ty, ty, trzy, trzy, dwa, jeden, start.
To tak. Trzy. Trzy.
O! Ej, Gruby, udało się.
Ej, no dość, dobra, ja tu zostanę, bo jak na czatach będę, okej?
Dobra, uciekam, uciekam, szybko uciekam! Dobra, lecę. Oła! Co, co tu jest w ogóle? O nie! O kurcze, o kurcze! Wynocha stąd, wynocha stąd! Kurcze, jakieś, jakieś... O kurcze, szczury mnie ganiają! Wynocha stąd! Ja tylko dziecko chcę swojego lakusia, bo biedne dzieciątko uratować, a wy co? Wynocha stąd powiedziałem! O kurcze, co tam się dzieje? Widzicie to? To jest jakaś magia, to jest chyba jakiś alarm. Alarm włączyli, że, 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 że Laki wychodzi szybko z więzienia teraz. O kurcze, co się tutaj dzieje?
No, jak tam na służbie dzisiaj masz?
Ale mi poszło. No dobrze, brzuch mnie boli. O!
O kurczę, dobra, ja, ja, wiesz co, ja, ja znikam stąd, bo za chwilę będę czuł wszystko.
<laughs> Dobra, ja tam idę, bo tam mam jedzenie.
Co? Jakie śmieszne. Fu.
O!
Fu, ale śmierdzi, jakie, jakie bąki puszcza ten policjant, o kurczę.
O! Aż mnie podskoczyło.
Ja cię, co oni w ogóle wyrabiają? Ja cię, oni takie bączki puszczają, że fu, fu, jak to śmierdzi. Dobra, cicho muszę być, bo zaraz ktoś mnie usłyszy. Tam jest policjant, o nie, o nie, o nie. Dobra, wejdę może tutaj z tej strony i tam pod prysznicem widzę, że tutaj się kąpią jacyś, jacyś więźniowie. Dobra, wejdę szybko tutaj. Dlatego teraz, słuchajcie, napiszcie mi w komentarzach, którędy mogę uciec z tego więzienia i, i wtedy mi pomożecie właśnie uratować. O nie, tam są znów policjanci. Gdzie tutaj policjant? O kurczę, o kurczę. Wtedy mi pomożecie uratować Lakusia. Dlatego pom, pom, po, powiedzcie mi, nie wiem, przez piwnicę mam uciec, przez toaletę mam uciec, wtedy będę wiedział. Wow, kurczę, tu jest za dużo policjantów, roi się od policjantów, nie wiem, co ja mam robić. Nie wiem, co ja mam robić. Kurczę, nie wiem, z tej strony ucieknę. Dobra, tutaj tędy, wychodzę, wychodzę, wychodzę. Tu są drzwi, tu są jakieś drzwi do, do wyjścia. Dobra, tutaj nic nie ma, nic nie ma. Tutaj są jakieś drzwi, dobra, wychodzę tutaj.
Antek, Antek, patrz jaki mam... O, co tu się dzieje?
O, ale ja już tutaj, co?
On ją...
Ja mam, co, ej.
Kurczę, przerwał nam w jedzeniu. Czy ty jesteś więźniem?
Nie, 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 to już wiem, od
No, ej, to
O nie!
czego takie bączki puszczacie.
my cię,
Bączki, fu, tak zaczadziliście tutaj
Chodź tu!
o,
całe więzienie i, i...
Stój! Policja, policja!
O nie, o nie, policja.
ale moje jedzenie, gonimy go.
O nie, czym ty strzelasz do mnie? O nie.
Nerfem strzelam do ciebie!
O nie, nerfem?
O, dawaj.
Bo nie mamy pistoletów prawdziwych.
Stój!
Ała, ręce do góry, ja mam ręce do góry, proszę mnie zostawić, proszę mnie zostawić.
Stój! Nie ruszaj się! Nie ruszaj się! Idziemy do więzienia z powrotem.
Ojejku,
Kończymy jedzenie.
Chodź tutaj za nami.
dobrze, idę, no już idę.
Vincent, i kończymy jedzenie.
No i nic mi nie pozostało, tylko tak leżeć. No i w tej celi leżę, kurczę, cały czas się zastanawiam, jaki jeszcze może być pomysł na ucieczkę z tego więzienia.
Więźniu! Więźniu, co, co ty za, za ucieczki? Co, co, dobrze słyszałem?
Nie, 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 śniło mi się ogólnie jakieś dziwne rzeczy, ja chcę zostać tutaj.
Chodź.
Co się dzieje?
Wychodź.
Czemu? Pan mi wypuszcza, jestem wolny?
Wychodź. Nie.
A.
Przyszedł, pe, pewna osoba przyszła do ciebie na widzenie. Musisz ją, musisz się z nią spotkać i masz pięć minut rozmowy.
W odwiedziny, tak?
Maksymalnie.
W odwiedziny?
Tak, tutaj zapraszam.
Kurczę, ciekawe kto to jest, ciekawe kto mnie odwiedził. No już, usiadłem, no i co?
Zapraszam.
Cześć Laki, cześć Laki,
Witam cię bardzo serdecznie.
Jejku, cześć Frania, jak ja się z tobą stęskniłem. Ej, pan policjant pójdzie, bo to są prywatne rozmowy.
No właśnie, wypadł stąd.
No dobrze, ale będę tutaj stać. Odwrócę się plecami.
Proszę iść dalej.
Frania, Frania, niech cię ucie, niech cię ucałuję. Mm, mm, ja cię kurczę, jak ja się za tobą stęskniłem. E, e.
No ja też.
Słuchaj, martwię się o strasznie o naszego synka, e, o naszego Lakusia, bo nie wiadomo, co z nim jest. Klaun cały czas go ma w swoich sidłach.
No właśnie, kurczę, ciekawe co on z nim robi. A ciekawe czy już umie mówić. Pewnie już się nauczył słowa clown i te, te inne rzeczy takie brzydkie, nie?
Nie strasz mnie, nie strasz mnie, że klaun go uczy takie brzydkie rzeczy. O!
Masz tu jedzenie od mamusi.
W końcu mi dałaś normalne jedzenie. Ja cały czas jakieś zgniłe jedzenia jem. Zobacz, w ogóle widzisz to?
Serio? A kiedy, a kiedy uciekniesz stąd, ej?
Co to za karmienie tutaj?
Panie policjancie, no.
E, to nie było, to nie było w planach.
Panie policjancie, proszę!
Czekaj, dobra, koniec rozmów, koniec rozmów.
Proszę wyjść.
Frania, słuchaj, ogólnie bądź spokojna, teraz idę do celi, na pewno się stąd wydostanę. Znajdę jakiś sposób, któryś ze sposobów, już jeden próbowałem, żeby się stąd wydostać, na pewno któryś znajdę ze sposobów, żeby się stąd uwolnić, dlatego bye i na pewno y, uratujemy
No.
Dobra, koniec.
naszego synka z rąk skrzydeł klauna.
Po, pozdrowię, pozdrowię pieska jeszcze.
Zapraszam.
Pozdrów klep, Reksia, Reksia, no pozdrów.
To, y, zapraszam już do więzienia.
Reksia, Reksia, no to, to się ma.
Siema. Dobra, już idę.
Zapraszam już do więzienia.
Spoko.
Szybko.
Psst. Psst. Uaa, co tak głośno? Chwila. Gruby, co ty tu wyciskasz na klatę?
O, gruby! Ej, nowy rekord wy, w, tu zrobiłem, patrz, ej, prawie, pra, prawie wziął setkę.
Co ty mówisz? Serio setkę na klatę żeś wziął?
No, no,
Ale ty jesteś dobry kozak.
bo jestem gruby i dlatego, kurczę, tyle biorę, patrz, jaki jestem silny.
Gruby, słuchaj, dobra, masz tutaj za to dużo stejków, w ogóle moja dziewczyna mi przyniosła nielegalnie do więzienia, proszę, ja już tutaj nie chcę być, musimy się stąd jakoś wydostać.
Wow, wow, wow.
Czekaj, zobaczę w ogóle, jak to więzienie wygląda. <gasps> O kurczę, jak tutaj, jak tutaj w ogóle, jakie to jest duże.
Kurczę.
Gruby, uważaj, nie zepchnij mnie, bo zaraz stąd możemy spaść.
No właśnie, no właśnie, kurczę, ale się tu nie umiem wcisnąć nawet.
Dobra, nieważne, nieważne, tylko żeby policja nie wiedziała, że tutaj rozbiłem szyby, bo tak nie można. E, ogólnie zaraz alarm pewnie zacznie wyjść. Dobra, ja masz jakiś jeszcze sposób, żeby wyjść stąd?
Kurczę, słyszałem, słyszałem o takich sposobach, że, że w, gdzieś w obrazie były jakieś, jakieś przejścia, no ale to, czy my mamy tu jakiś obraz?
Tutaj? Czekaj. Czekaj, zobaczę książki. Czy jest to jakaś książka dotycząca ucieczek z więzienia? Kurczę, nie ma. Obraz? Mam przecież tu obrazy. Co ty, gruby, nie widzisz?
Ej, faktycznie mamy obraz, no tu, no, ej,
Ślepy jesteś? Patrz! <gasps> Jest! Gruby!
Eee.
Czekaj, zmieścisz się? Gruby?
no właśnie, kurczę, no, zaklinowałem się,
O kurczę, gruby, przecież ty się tam nie zmieścisz, za gruby jesteś, wychodź stąd.
O, dobra. O, chyba sam, sam musisz sobie poradzić. Ja tu zostanę, ja tu mam ławeczkę, tylko mi tyle do życia potrzebne jest.
O,
Dobra, po ciebie przyjdę, jak się wydostanę stąd. Czekaj, bo słyszę policjanta gdzieś.
Dobra.
Gdzie tu jest? Jest tutaj.
o, o, to po tym jedzeniu, o Jezus, o, y, do, no, dobra.
O kurczę. Jest policjant tutaj. Żeby mnie tylko nie widział.
O.
Żeby mnie tylko nie widział. Ty gruby, cicho bądź, bo policja tutaj jest. Dobra, uwaga. Przechodzę szybko. Dwóch policjantów. Teraz mnie nie zobaczą, mnie... Teraz mnie nie zobaczą.
Mhm.
Dobra, szybko.
Anek.
Jest. Udało się. Udało się, dobra, szybko. Słuchajcie, tutaj ktoś już próbował się uciec z więzienia. Napiszcie teraz w komentarzu, czy to jest dobry pomysł, żebym zjechał po tej linie. Napiszcie, proszę, proszę, teraz szybko, bo nie wiem, co robić. Czy ratować teraz Lakusia i zje-, zjechać po tej linie. Już próbował się z tego więzienia wydostać, ja tak samo będę. Dobra, łapię się za linę i zjeżdżam. Ła! O kurczę, o kurczę. Ta lina to nie była lina, jakaś, jakaś podpucha. Dobra, ale jestem, jestem, jestem poza w ogóle już murami, murami tego, tego ogromnego więzienia.
Lucjan.
Szybko uciekam, patrzcie w ogóle, jakie to było duże. E, tutaj więzi się naprawdę bardzo dużo ludzi. Trzeba stąd uciekać. Kurczę, szybko, szybko, szybko.
Panie policjancie, ja, ja panu pomogę tu łapać tych więźniów, którzy uciekają, okej?
No. Ale
Bo jestem
O kurczę.
Rudy, słyszałeś coś?
rudy, to wiem.
Jakiś krzyk? Jakiś krzyk, słyszałeś coś
Kurczę,
No właśnie,
wcześniej?
szybko chować się.
słyszałem, słyszałem coś tutaj.
O kurczę,
Kurczę, żeby...
Ja mam...
policjanci, patrz. Ej, nie wiedziałem, że mój koleżka Rudy jest z policją trzyma.
Hmm.
Nie wierzę.
Ja tutaj wysiądę, bo
Poczekaj, ja
Szybko uciekać,
muszę zobaczyć, o co
wysiądę.
szybko uciekać, szybko uciekać.
chodzi. Patrz! Tam ktoś jest!
Ej,
Wsiadaj!
Rudy.
ej, to, to jest mój kumpel, to jest mój kumpel Laki, ja go złapię szybko, szybko.
Gonimy go! Gonimy go!
Laki, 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 Laki.
Ty, Rudy, a ty z kim ty trzymasz? Ja myślałem, że ty ze mną trzymasz, a nie z policją.
No, bo teraz zostałem policjantem tak na chwilę tylko, y, ale muszę cię złapać.
O nie, o nie, daj mi spokój, daj mi spokój, Rudy.
Gonimy go, szybko! Dawaj, Rudy!
O kurczę, Rudy, ty ko-, Rudy, ty konfidencie, już się nie lubię, ty jesteś konfitura i sprzedajesz policji wszystkie informacje.
Chodź, panie policjancie. Ej, Laki, ale ty pływać nie umiesz.
Bierzemy go do więzienia.
No i gdzie jedziemy? I co, jedziecie mnie znów odwieźć do celi, tak?
Tak.
Bo znów mi nie wyszło, yy, znów mi nie wyszło, że, żeby uciec z więzienia. Kurczę, blaszka, kiedy mi w końcu wyjdzie, żeby ucieczka z więzienia się udała w końcu?
Nigdy ci się nie uda.
Uaa! Wycisnę to, wycisnę to, teraz sto dwadzieścia na klatę, będę większy niż gruby. Aaaa! Dam radę, dam radę, dobra, teraz hantelki sobie wezmę, okej.
Ej, Laki, czemu, czemu używasz mo moich, mojego sprzętu?
Dobra.
Ty jesteś...
Co twojego sprzętu? Chyba to jest nasz wspólny sprzęt, bo jesteśmy razem w celi.
Ej, jak ja cię zaraz uderzę, to, to wylecisz przez te kraty tam i, i uciekniesz z więzienia zaraz.
Ała! Nie bij mnie! A teraz co zrobiłeś? Powiedziałeś mi, żebym uciekał z, na, przez obraz i mnie znów złapali.
Ej,
Policja przy mnie znów mnie złapała przez ciebie. Chodź tutaj.
kurczę, z tego dywanu cię uderzę zaraz. A masz.
Co? Ty, poczekaj.
Ej, cypa.
Zniszczyłeś dywan.
Co jest? Dziura tam jest, halo.
Ty się gruby nie zmieścisz i tak nawet nie szykuj się. Ty tu jesteś na stałe w tym więzieniu, będziesz y, na dożywocie chyba.
A, m- kurczę, no d- nie lubię cię już, Laki.
Ja ciebie też. A ty w ogóle współpracowałeś z klaunem. Ha, ha, ha. Klaunem się z klaunem, klaunem idź się sklaunić, ty lepszej.
No, no, no i co, no i co, ale dostałem jedzenie za to.
Dobra, ja idę. Wow, lecę, lecę. Dobra, cisza, spokój. O nie, pan policjant. Kurczę, co tu jest?
Wy się tutaj kąpcie, ja tutaj tylko przejdę na chwileczkę, kąpcie się spokojnie.
A, tu jest ten.
Dobra.
Tu są prysznice, tutaj więźniowie. Kurczę, szybko. Tutaj więźniowie się kąpią, zobaczcie. Tam teraz jacyś skazani. Co, Spider-Man też został skazany? Przecież to super bohater. Kurczę, wraca tutaj się.
No, Franek,
O nie.
No, witam.
tutaj, tutaj na, na, nasi się kąpią, tutaj, no, trzeba ich popilnować, no i ogólnie.
Okej, okej. Dobra, to ja tylko sobie ponczusia zjem tu na boku i już wracam do, do naszych te.
Dobra, ja tutaj wejdę do tego. Trzeba policzyć, czy wszyscy są, nie?
Słuchajcie, ogólnie, czekajcie.
Dobra, to idziemy tam.
Ej, jak uciec z więzienia Spider-Man? Ej, słuchajcie, jak uciec?
Raz, dwa. Ty się nie kąpiesz?
Ja? Ja, ja się kąpię, ja się kąpię, przecież cały czas się tu kąpałem.
Tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jak to siedem? O jeden za dużo.
Dziesięciu mamy.
No właśnie.
No to, to co, policjantowie nie umią liczyć?
Kurczę, ja nie chyba nie liczyć nie umiem.
Ja przed chwilą widziałem, jak wy wcinacie jedzenie i pierdzicie na lewo i prawo w
No.
A
celi.
A co ty taki rozmowny jesteś, gościu?
ty jesteś... Ja cię jakoś nie kojarzę tutaj. Kojarzysz go stąd, czy nie?
No właśnie tego niebieskiego nie bardzo tutaj.
Spider-Man, weź, weź ich siecią,
Coś, coś, coś jest nie tak.
Dobra, ja zaraz pójdę sprawdzić na listę.
weź ich siecią.
No, ty tu się lepiej pilnuj.
Czy on tutaj jest.
My tu się...
Szybko uciekam, szybko uciekam, nie znajdziecie mnie.
Ej, ej, alarm, alarm bombowy! Ten niebieski...
Żartowałem, dobra, weź nie peniaj, co ty, z policji jesteś, że tak się zachowujesz?
No, spokojnie, Franek.
<laughs> A może?
A, dobra, kąpiemy się.
Dobra, ej, i co, co jest?
Spokojnie,
Ej, ej,
Go, tu, go tutaj nie ma
spokojnie, dobra.
Edek.
na tej liście.
Nie ma go?
Dobra, spokojnie.
Nie ma.
Słuchajcie, nie wiem co robić, nie wiem co robić.
Z jakiej...
Skopnę się, że, że tutaj nie powinienem być.
Z jakiej... Ej, chodź, chodź tu, chodź tu.
Gdzie tutaj uciekać?
Z jakiej celi, z jakiej celi jesteś?
Gdzie tutaj uciec? Ja z jakiej celi jestem? Jestem z celi ogólnie e, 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 peron siedem i trzy czwarte.
To?
Ej, w takiej celi... Teraz się nie kąpią w tej celi przecież.
Nie mamy takiej celi. Mamy takiej celi. Kim ty jesteś? Nie. To, to jest jakiś uciekinier. Ej, gonimy go.
Szybko, szybko uciekam, uciekam przed policją.
Ej, goń, goń go!
Napiszcie mi teraz w komentarzach, czy to dobry pomysł, żebym
Kurczę, za gruby jestem.
O nie, bierz, bierz, bierz to.
uciekał przed policją. Nie złapiecie mnie, słabiaki, ha, ha, ha. Uratuję Lakusia i w końcu, i w końcu zobaczycie, że, że nie złapiecie mnie nigdy w życiu, nie uda wam się.
Łapać go, łapać go, uciekiniera.
Gonimy go.
Nie, nie uda wam się, nie uda wam się.
Strzelaj do niego nerfem.
O nie, o nie, o nie, o nie, ała, ała, nie, nie panuję nad kładem.
Przebij mu opony.
Pum!
Tak. Dobrze, i teraz go tu
Au, moja głowa,
Dobra, mamy go.
barykadujemy.
moja głowa, au, au, moja głowa, ała, ała, ała,
Mamy go, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Dawaj, bierzemy go.
Ej, on
ała,
Idziemy do więzienia.
płacze, płacze, patrz jaka beksa lala. Ha, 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 ha.
au,
<laughs> Bierzemy go do celi. Zapraszamy do celi.
ała, przed chwilą kraksę zrobiłem, panowie, dobra, przepraszam, już idę do celi, spokojnie tylko.
Zapraszamy tutaj, za mną. Będziesz miał twardszą głowę.
<laughs>
A, jakie ciężkie jest życie w więzieniu. Normalnie cały czas mi łapią, nie mogę uratować swojego lakusia, ukochanego lakusia. Dobra, już skończyłem toaletkę, teraz tylko tutaj wytrę rączki. Dobra, wytarłem rączki i lecę. O, dobra, tutaj pan policjant cały czas tutaj sprawuje służbę. Hmm, kurczę, jak tutaj, jak się mam... Co?
<laughs>
Klaunie, ty, ty, ty nędzny, niedobry klaunie! O nie, pożałujesz tego, zaraz zniszczę te, te kraty, o nie, ale...
Ja cię tu, ja cię tu, ja cię tu wsadziłem do tego więzienia. <laughs>
Oddawaj mi moje dziecko, chodź tutaj, jak cię złapię zaraz!
Nie oddam, nie oddam, musisz się postarać. <laughs>
Kurczę, o nie, szybko, brać coś, zaraz go rzucę, to mi zasłonami go rzucę. Uciekaj stąd, kurczę, z...
He, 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 he.
o nie, uciekaj stąd, uciekaj stąd, kurczę, rzucę nim teraz od książkami, uciekaj stąd, kurczę, klaunie.
Haha, nie trafisz mnie. Nie, he, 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 he.
O nie, a, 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 nie mogę, słuchajcie, zaraz stąd ucieknę, on, on ma moje dziecko na pewno.
Co ty tu tak hałasujesz?
Co hałasuje, bo, bo współpracujecie, policja chyba współpracuje z klaunem. Co myślicie, że klaun jest dobry, a on jest zły? Ała.
E, wydaje ci się chyba. Jakiego klauna? Tobie, tobie, tobie się wszystko wydaje.
Panie policjancie, do toalety muszę, szybko, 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 do toalety muszę.
To teraz chcesz i wyjść, ale no nie jest ta pora, no ale dobra, puszczę cię, bo jesteś w miarę grzeczny. Idź.
O, dzięki. Ja cię prawie bym się zsikał w majtki, panie policjancie, mało by brakowało.
No, byłbyś z ciebie siusiu majtek, no.
Siusiu majtek.
Dobra, idź szybko do W C.
Tak, tak chyba, tak chyba mama cię wołała na obiad, panie policjancie.
Idź załatw swoje.
<laughs> Siusiu Majtek. To on jest Siusiu Majtkiem, co on mnie będzie wyzywać, nie? <laughs> Ale śmiesznie, dobra. Kibelki są. Ja tak naprawdę nie chcę iść do toalety. Może tutaj gdzieś znajdę jakieś wyjście z tego więzienia niedobrego. Może w końcu się z niego uwolnię jakoś, kurczę. Tutaj jest dużo ogólnie <gasps> zasłony. Czekajcie, mogę się schować w zasłonach. <gasps> Kurczę, co tu, kto, kto tu w ogóle jest? Dobra, siadam na toaletę, udaję, że normalnie coś tutaj robię. Zobaczymy w ogóle, czy, czy, czy tutaj pan policjant będzie sprawdzał. Ej, koleś!
O, co tu jesteś? Kto ty jesteś?
Się... Jestem więźniem, słuchaj, uwięzili mnie tutaj, potrzebuję się stąd wydostać. Masz jakiś sposób na wydostanie się z tego więzienia?
No wiesz co, ja jestem tu sławny właśnie takim gościem, który daje wszystkim takie potrzebne rzeczy do wyjścia z więzienia. No mogę ci dać taką, taką jedną miksturkę, która właśnie e, pomoże ci w tym, okej?
Dobra, czekaj, zasłonię tutaj wszystkie rolety, żeby nikt miał policjant. No dobra, a co to za miksturka, to daj mi.
Trzymaj. Trzymaj, tylko wiesz co, ona tylko trwa takie no chwilkę. Trzymaj. No i musisz szybko uciec, jak, jakbyś chciał, wiesz.
Dobra. Dzięki.
A ja...
Miksturka na niewidzialność.
A ja znikam.
<gasps>
Więźniu, co tam tak długo robisz?
Już idę, już idę, spokojnie, spokojnie, dobra.
Wchodzę. Ja wchodzę.
Dzięki wielkiej, ziomku, dzięki wielkiej.
No siema.
Siemano. Już idę, już.
Co ty tu tak ze sobą rozmawiasz?
No, ja mam ogólnie takie problemy, co jak siedzę sam, sam w cieli, z celi cały czas, to z kim mam rozmawiać? Chcę, w końcu chcę porozmawiać z kimś mądrym, panie policjancie, spokojnie.
No z mądrym, jeśli chcesz porozmawiać, no to wiadomo z kim. Jestem do dyspozycji. <laughs>
Nie, no to nie dzisiaj, może z panem Ben nie porozmawiam dzisiaj. Dobra. O, siemano gruby, ty, gruby.
No, <laughs> siema, siema.
Jaki grubasek, ty. Trochę przytyłeś ostatnio w bickach chyba tutaj za dużo naładowałeś, co?
Kurczę, no <laughs> ławeczkę mi dali, no to wiesz, to od razu pakuję.
To leciałeś z tematem. Słuchaj, dawaj, zrobimy coś takiego, gruby.
No.
Ja mam miksturkę ogólnie niewidzialności. Mogę się teraz zamienić w niewidzialnego kolesia, a ty poprosisz tego kolesia, że chcesz gdzieś wyjść, nie wiem, żeby otworzył te bramy. Zobacz, co ja robię teraz. Chodź, chodź, chodź za zasłony.
Dobra, dobra, dobra.
Patrz.
Po... No, ja mu... O kurczę! O, panie policjancie! Mój, mój, współ, mój współlokator zniknął, gdzieś, gdzieś go wcięło.
Tak, co się stało?
Proszę mi otworzyć drzwi.
Ale jak to gdzieś go wcięło? No to...
Gdzieś go wcięło, no proszę otwierać, otwierać, proszę otwierać.
Gruby, dobry aktor z ciebie, dobry aktor z ciebie.
Ale jak... Jak to będzie jakiś, jakaś akcja przez was zrobiona, nie, gdzie on tu jest? Pokaż mi, gdzie on tutaj jest.
No nie ma go, zniknął! Panie policjancie, panie policjancie.
Szybko teraz, szybko, udaje się, jest.
Dawaj, Laki, szybko teraz.
Udało się, udało się. Jest, dobra, udało mi się.
Ej, patrz, zamknę panie, pana policjanta zamknąłem.
Gdzie tutaj? No tutaj go nigdzie nie ma. Ej! Co wy tu robicie? Ej! Ej!
Laki, nie widzę cię, nie widzę cię, Laki, ale okej.
Macie mnie wypuścić!
Dobra, ja stąd
Natychmiast!
Ne, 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 ne.
wychodzę, ja stąd wychodzę. Dawaj, przedłużaj, przedłużaj akcję, przedłużaj akcję, ja stąd wychodzę.
<laughs> Gruby, gruby, gruby zamknął policjanta, gruby zamknął policjanta.
Natychmiast macie mnie wypuścić stąd! No i, i, i ty się tak nie ciesz, gruby!
Dobra, jest tutaj, panie policjant, patrzcie. Patrzcie, ile tutaj jest policjantów w ogóle.
Dobra.
Kurczę, ile tutaj jest policjantów.
Zr- Ej, dobra, panie policjancie, puszczę pana.
Ja się strasznie boję ogólnie.
No, w końcu. Chodź tam, szybko.
Ja się strasznie boję ogólnie, może ktoś, ktoś, żeby ktoś mi, nikt, nikt mi,
Już nie wychodzisz.
No, tu się ma.
nikt mnie nie zauważył. Dobra, żeby nikt mnie nie zauważył. Dobra, jest ten pan policjant, będzie mnie szukał pewnie. Ej, ej!
Chcę zjeść teraz. Muszę szybko zjeść, bo jestem głodny strasznie, och.
Tutaj co on, co to w ogóle jest? Co to w ogóle jest? Co? Ogólnie, co to jest za pomieszczenie takie? Ups, nie mogę teraz gadać, cicho, cicho, Laki.
Ja sobie tutaj zjem szybko, kurde. Ale jedzenia ci więźniowie mnie tak denerwują, szczególnie ten gruby i ten jego niby współlokator, ach, oni cały czas jakieś głupoty robią, to są, no nie wiem, banda pajaców.
Co? Ile jedzenia mają? Na panda pajac.
Dobra, biorę sobie kolę i idę sobie usiąść przed telewizorem.
Ja sobie szybko sobie jem. Słuchajcie, takich, takiego jedzenia nigdy w więzieniu nam nie dają. Oni się serwują.
O,
O fu, pierdzi przy jak ja jem. Nam takiego jedzenia nam same dają jakieś, nie wiem, salcesony, boczki i w ogóle jakieś niedobre. Zjem mu całe jedzenie. Mm, ale się najadłem, ale się najadłem, dobra, szybko.
o, dobra kola. Ja tam jeszcze idę sobie coś zjeść.
Ale się najadłem, dobra. Wchodzę szybko po drabinie, żeby mnie nie zauważył.
To? Czemu tu tak mało jest jedzenia? Przecież tu już nic nie ma. Kto mi to zjadł wszystko? To?
Rzuciłem go butelką, widzieliście? Ale mnie nie zauważył.
Ej, co?
<gasps>
To butelka tu jeszcze leży.
Siemanko.
No, Fran...
Siemka, panie policjancie.
Ty, ty wszystko tutaj zjadłeś, czy co?
Co tu się dzieje? Ile policjantów w ogóle jest?
No, nie. Nie, no nie zjadłem.
To bo tu jedzenie całe zniknęło.
Patrzcie, nie widać mnie ogólnie.
Przed chwilą tu jeszcze wszystko było.
Gruby.
Jak to? Kurczę, kawa tylko została. Co jest?
Patrzcie na to.
No ja nie wiem, tu przed chwilą było całe jedzenie.
Ja cię.
Ej, ciekawe kto to zjadł, ciekawe kto to zjadł,
Ja
Oby mi się nie
kurczę.
nie wiem, no.
zorientowali, że jestem na drabinie. Dobra, uf. Dobra, uciekam, to jest teraz ten moment. Szybko schodzę z drabiny. To jest ten moment, żeby uciec. To jest ten moment, żeby uciec. Dobra, powoli teraz po cichaczu, żeby tylko mnie nie zobaczyli. Żeby tylko mnie nie zobaczyli.
Dobra.
Ej,
Ej, ej, ej!
Dobra, uciekam.
Czy, czy...
patrz, patrz, kto tu jest, ej!
Uciekam.
Patrz, ale jak on się tak pojawił?
Ej, więźniu, czy ty jesteś więźniem tym, co z- zniknął przed chwilą?
O kurczę! Nie, nie, to nie ja, nie, nic nie widziałem, nic nie słyszałem. Ja uciekam.
Strzelaj do niego nerw.
O nie, szybko, zamykać drzwi. Szybko, słuchajcie.
Gdzie on poszedł, gdzie on poszedł?
Tutaj, tutaj chyba. Otwórz, otwórz. Gdzie on jest?
Dobra, <laughs> haha, jest tutaj.
No nie, no znów mnie złapaliście.
Mamy cię.
Ała, nie strzelać mnie z nerwów, proszę. Ła.
Kurczę, dawaj go do, do celi, szybko do celi.
No.
No dobrze, już idę, panie policjancie, tylko spokojnie.
Tak, idziemy.
Ała, no dostałem w, w czoło.
No, masz takie czerwone teraz tam. <laughs>
I znów w celi, no. Znów w celi, kurczę, zobaczcie, ile tutaj jest cel. Gruby tutaj cały, cały czas z grubym. Gruby, dobra.
Mm, cały czas hantelkami pod, podnoszę sobie. Raz, dwa, trzy, cztery.
W ogóle ja ci zabrałem jeden hantelek. Słuchaj, ogólnie ostatni sposób na wyjście i teraz uciekam z tego więzienia. Daj mi pomysł jakiś.
No. Kurczę, a mo- mamy jakąś wentylację tutaj w tym, w tym pomieszczeniu, bo nie wiem. Czy, czy, czy wiesz, czy przez sufit może da się wyjść albo coś w tym stylu.
Wentylację? Bo... Tu jest, zobacz ty. Patrz na to.
Tej, pa! Ty tam...
Podsadzisz mnie, gruby, bo ty masz masę i wysoki jesteś.
Dobra, poczekaj, to może nie, bo, bo nie chcę cię skrzywdzić, żebyś spadł. Ja ci dam jakieś klocki, co?
Dobra, podsadzaj mnie, ja tutaj mam dirta. No dawaj, no nóżkę mi daj, nóżkę mi daj, no.
No, trzy, dwa, jeden. O, o, trzy, o.
O! Nóżkę, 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 dobra.
No, nóżka, nóżka, nóżka.
Ej, gruby, jak wydostanę się z tego więzienia, to normalnie e, powiem twojej mamie, że wszystko jest z tobą okej.
Okej, a to może mi będziesz rzucał sufitem jedzenie.
Dobra, dobra. Ej, ogólnie podkradłem jedzenie, ale teraz nie mam czasu, gruby. Dobra, szybko, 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 uciekać. Pan policjant tam jest, o nie, szybko, szybko. Dobra, mały.
Ja sobie zaraz pójdę tutaj pooglądać ojca Mateusza.
O nie. O nie, szybko, szybko, kurczę, wsiadłem jako, jako pasażer. Trzeba tutaj jako kierowca. Dobra, dobra, okej, kurczę. Jest, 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 dobra. Patrzcie.
Co to za hałas tutaj? Co to się tu dzieje?
Odlatuję. O, odlatuję, odlatuję.
Co? Nie, tu ktoś, tu ktoś lata z helikopterem. Ale jak to?
Odlatuję helikopterem, jest, uda mi się, uda mi się.
Ej, co ty robisz tutaj? Co ty tu robisz?
Uda mi się. Odlatuję, odlatuję. Wow, pa, widzę policjanta, widzę policjanta tam, o kurczę.
Gdzie on jest? Co? On ucieka z helikopterem. Ty jesteś więźniem? Ej, dobra, muszę strzelać.
Ha, ha, ha. Panie policjancie, już mi pan nie złapie. Ja tutaj uciekam razem, razem, uciekam w ogóle od tego z więzienia.
No nie.
Już w końcu udało mi się z niego wydostać.
No nie, to jest niemożliwe. Jak ci się udało stąd wydostać? No nie. To alarm. Trzeba wezwać alarm.
Nie uda ci się, panie policjancie. Ma, ma, ma pan tam tyle, tyle samolotów, że yy, i tak pan pewnie żadnym samo helikopterem i samolotem nie umie lecieć. Uhu! A do zobaczenia, do, do, do widzenia znaczy.
No nie.
Nie!
Dobra, odlatuję. Teraz spokojnie, mój spokojny Laki. W ogóle tutaj miałem akcję, taki plan z moją dziewczyną. Ogólnie tutaj podlecieć. Widzę ją, widzę ją, patrzcie, tu jest. Jest tam, jest tam.
Ciekawe, kiedy ten Laki ucieknie z tego więzienia, kurczę.
O kurczę.